Hej, witam was wszystkich w drugim odcinku z gry Need for Speed Underground dwa. Nie wiem, ja po prostu włączyłem, więc nie wiem, czy w tym momencie zako zakończyliśmy odcinek, czy nie, nieważne, więc jebiemy drifta, nie? Bo już był w sumie drift, nie?
Tak.
Jeden. W poprzednim odcinku chyba było, bo to jest no, nowa ten, na miasto, kawał obszaru nam po prostu poka pokazała gra i po tym, po tym po prostu wyścigu powinien być ten, yy, sponsor.
Tak. No. Nie, już był.
Nie, nie wierzę w to. Nie, na pewno nie był jeszcze sponsor. Patrzcie, same Toyoty. God damn. A w sumie fajnie to wygląda ta Toyotka, tak muszę ci powiedzieć.
Inny tor jest chyba, mi się zdaje.
O kurde. Czekajcie, na razie chyba przegrywam. Dobrze. cztery tysiące, god damn. Widzisz, to jest jak, jak masz na pomarańczowym, to masz szybciej. No czemu mi tam znikło god damn? Dobra, już powinienem wygrać. Mam Max i Bob, Mark jakiś. Kurwa, pięć tysięcy punktów ma tam. No, ale kurde, nie umiem się rozpędzić i nie umiem driftować dobrze. Teraz, czekajcie. A, ale w Need for Speedzie muszę, znaczy w Undergroundzie dwójce mi się bardziej podobają niż w Carbonie. Bo w Carbonie, znaczy nie wiem czemu w Most Wantedcie nie było tego, drift, drifterów. A w Carbonie były jakieś takie dziwne, muszę wam powiedzieć. Te są najlepsze. Dobra, trzeba rozpędzić naszą maszynę. O.
No bo Most Wanted jest cały czas się dzieje w mieście, nie?
Aha. A to jest kurwa wieś? Underground?
Ale nie, bo tutaj też się... O, tak jak teraz ten, na mieście, nie? Znaczy na mieście, kurde, na torze ścigamy, nie?
Co ty, Bob, gadasz?
A tam wszystkie tory są miastowe, kurde.
God damn. Dobra, i tak wygrałem. To jest bez znaczenia, bo czy jesteśmy w mieście, czy jesteśmy na wsi. Corolla, Corolla, Corolla. Okej. I teraz powinien być dokładnie. Mówiłem, że nie było sponsora, kurde.
Tak?
Okej, nigdy tego nie ogarniałem w sumie, więc nie wiem, zawsze wybierałem ostatnie.
Hey dude, I just sorted through the last stack of contracts. A lot of sponsors want to sign you up for the Underground Racing League.
Więc mamy tysiąc pięćset.
So I picked the best of the best for you.
Tylko skumajcie, sponsor, właśnie, za te wyścigi mamy, za to, wiecie, teraz za sponsora będziemy mieć tysiąc pięćset, ale za wyścig tego drifta, streeta, dragman będziemy mieć osiemset dwadzieścia pięć.
Just let me know who you want to sign.
A tu jest więcej, ale wydaje mi się, że to jest jednak, to jest lepsze. Dobra, weźmiemy tego.
No.
Johauma. Tak, chcę zapisać wszystko, okej. Stoper, kurde, kulfonie.
Włączyłem, ale ci się ten telefon rozładowuje i po prostu ten.
<clears throat> Aha.
O, przepraszam.
Hey dude, you see those X icons?
Dobra, no i widzisz, od razu jest lepiej,
Those are the
No.
inna sytuacja, a nie.
You guessed it. You gotta race those events as part of
Dobra, i co? I zaś drift.
Tak, no, no jak tu mamy trzy w pobliżu, to po co mam jechać na przykład na streeta, no.
No.
Jak, żeby było jak najszybciej, nie? Żeby nie tracić czasu. Znowu to J was pojebało.
Znaczy jeszcze nie ulepszone nic, nie?
No, ale nie no, na, na drifcie nieważne, no, na, na drifcie wystarczy, wystarczą ci opony. O, goddamn. Bo widzisz, nie? Hehe, o właśnie o to mi chodziło. God damn, god damn. Dobra, teraz jedźmy znowu bez żadnego tego.
dwanaście koła, to teraz można już dojechać po prostu jako pierwszym, bo to chyba nie ma opcji, żeby wygrali.
Dobra, piętnaście znowu. O, ajajaj, tam musiałem troszeczkę zahaczyć chyba. Oh shit, co mnie wyjebało? God damn it. Dobra. Eee, ile mają?
dziesięć koła.
Jak coś, to mamy poziom średni, żeby nie było, nie daliśmy na łatwy. Nie?
No.
Ach, nie wiem. No kurde, nie idzie mi, stary. O, o. O, właśnie o to chodziło, god damn it. Dobra, hały, mamy się pośpieszyć.
No, that's good.
Znowu Corolle, okej, trzysta. Tutaj będziemy mieć w sumie też sklep obok, więc to do niego zawinę. Nie będziemy tam nic kupować, ale, ale zawinąć by się przydało, żeby po prostu był na tej mapce.
Mhm. No, że się odblokował, nie?
Aha, skumajcie, teraz na mapce widzicie krzyżyk. To są wyścigi po prostu, że tak powiem, nie wiem czy trudniejsze, czy nie, ale po prostu za nie możemy więcej zarobić.
No, tu?
God damn. Tak, tam jest sklep, ale mi chodzi, że o wyścig teraz. Tylko chciałem od razu pojechać do krzyżyka, ale to zejdziemy za chwilę.
Mhm.
Ja w sumie też w Peugeot to nie chcę dużo wkładać, bo, ponieważ czekam właśnie na drugi wóz i go troszeczkę ulepszę, później zobaczymy od, nad Audi i nad, nad trzysta pięćdziesiąt Z, bo nie wiem, czy właśnie tym drugim wozem dot, dotrwam do, do tego.
No. Ugh.
Ah, znowu Corolle, no to jest jakaś przesada normalnie. A. Dobrze, dobrze. Jedź, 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 żeby się nie zahaczymy. O kurde. Nie no wiecie, my go mamy nieulepszonego, więc może dlatego. Ajajaj. Dobra, nieźle, wystarczy dojechać teraz. A są słabe bobki, ale to jest w sumie dopiero pierwsze miasto, to może też dlatego, no.
No.
God damn it, no. Good drift. dziesięć, dziesięć. jedenaście wręcz. Ale już mam się pośpieszać. Strasznie krótkie te drifty, muszę wam powiedzieć. A są strasznie przyjemne. I teraz ta opona na prawo i okej.
Ładnie. Dwadzieścia parę tysięcy driftów.
Dobra. Ci ten miał chyba tysiąc, ten pierwszy. To kurwa ładna ciota, muszę widzieć. <laughs> Okej, więc dobra, dojedziemy do sklepu. Tu Bob, Bob mówi, że, ten, że pieniążek sobie leży. Okej, weźmiemy hajs i właśnie widzieliście te żółte tło. Tak jakby to światło takie. Czekajcie. God damn it. Chciałem nitro włożyć, ale nie mam. Okej, muszę wam powiedzieć, że pierwszy odcinek był trzydzieści siedem minut i zajął kurwa sześćdziesiąt giga, więc chcę troszeczkę mniejsze, mniejsze odcinki robić właśnie z tego względu. No, no cofaj, god damn it.
No. Okej, chyba, dobra, jest już na mapce, ja do niego nawet nie zaglądam.
To z częściami, nie?
To jest, no, to są takie te spo, spoilery, masz tam neony, coś tam jeszcze, czekaj, w bagażniku, że możesz sobie tego głośniki robić, takie pierdołki, nie?
Znaczy... No, no, no. No, to mi się zdaje, że kasa jest za ten, w prawo jak pojedzie.
O Jezu, tam.
Ale wiem, to jest o grosze, nie?
Tu mamy tego drifta, więc we, wezmę, skorzystam z drifta. Zawsze sobie drifty... Na koniec, koniec całego miasta przechodziłem, żeby, wiecie, tam najlepszą przyjemność mieć, no ale dobra. I widzicie, za krzyżyk mamy już osiemset dwadzieścia pięć, chociaż wyścig jest kurwa taki łatwy, no ale może przeciw...
No.
Nie wiem, od czego to zależy, naprawdę nie wiem.
Wiesz, że to są po prostu od sponsora te krzyżyki.
No, ale, bo, no, ale po prostu od sponsora są te, te wyścigi.
No.
Znowu Corolle, no to jest przejebane. O, tamten ma neony, patrzcie. No a teraz ja pojadę na pierwszy, coś, coś pościgajmy się na drifcie. Patrz, jakie to są lamusy, stary.
Patrz, wystarczy, że zrobisz tak z pięć koła i już możesz jechać pierwszy do mety. No, już, już jedź pierwszy.
Goddammit.
Żeby pierwszy dojechać.
Dobra. O kurwa. Co zaryłem.
Tutaj w ogóle nie trzeba się starać, żeby tu...
Nie wiem, czy ja wy... O, tu, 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 tu. Nie, no nie mam, za słaby wóz mam. U, nie wyprzedzę ich już. No ale to się prędzej właśnie ścigałem niż driftowałem, ale i tak wygrałem.
No. Te nalecie.
Za bardzo zarzucało moją dwieście szósteczkę. Okej, next. No to może być szybkie nawet ta gra, ja ci powiem.
No. Fajnie się gra.
Okej, to mamy... O właśnie, nie mówiłem chyba w poprzednim. Ten sklep, ten zielony to ma do części, czyli na przykład silnik, hamulce, tam turbo, nitro i takie różne właśnie do, do wnętrza.
Niebieski. Co, bierzemy nitro chociaż.
Nie, nie wiem, czy będę w ogóle miał ulepszone, nie będę dostępny już to miał, bo to będę musiał odblokować dopiero, nie?
A, w prawo.
Więc czekajcie, zobaczmy sobie mapkę. Czekajcie, nie, nie, dobra, nie daję escape, bo widzie, po, słyszeliście w poprzednim odcinku, że coś nam escape nie funkcjonował.
No, teksty są chyba od sponsora po prostu.
Mm. Okej, tylko dobra, to gdzie? Pojedziemy tu? Czekajcie.
Gdzie my jesteśmy? Zielony ten.
No tutaj, nie? Czekaj, żeby tak szybko.
W prawo, nie?
Tutaj tego, tak?
No.
O, G P S-a! Pierwszy raz skorzystałem z G P S-a. A czy ja mówiłem, że G P S później potrzebny do gwiazdek do zrobienia, ale co to są gwiazdki, to będzie, to będzie chyba w trzecim mieście dopiero, więc nie będę teraz mówił, bo to jest w sumie niepotrzebne, żebym wam to mówił.
Aha.
Więc nieważne. Nie, fajne jest to miasto, stary, mówię ci, jak my żeśmy w to grali z kuzynami, to jest po prostu szok. To jest, to była jedyna gra, w której żeśmy siupali. No i Max Payne dwójka, ale to z Pawłem grałem. Okej. Dobra, mamy sprint. Chcesz?
No, daj.
To, to Bobek będzie sobie jechał. Dam mu jeden wyścig na odcinek. <laughs>
Killing joke.
Widziałeś, miał taką samą kurtkę jak tamten. Widziałeś to? Przechuje. Ale ninja z nich. Ale Bob, żebyś tak wygrał, nie? Bo ostatnio, nie wiem, pchał cię, pchała cię myszka w rurę i jakoś nie, nie umiałeś tam jechać na początku.
No.
No, no. A jest to pan. Kurde, mam jedną słuchawkę i nie słyszę, jaka jest no, dobra nuta.
O shit, co mi się wrąbał.
To, to, to jeździ Bob właśnie, jakby, jakby nie było.
No ten mi się wrąbał, tym Skoda, tym, nie?
No, no ja wiem, ja wiem przecież, no. Ty byś to przejechał tak perfekcyjnie, że masz... Aha, chodzi ci o białego.
No.
No, no ale to tutaj jest nieszkodliwe. Ej, skuma, jeszcze nie ulepszyliśmy nic w tym samochodzie, a już tak koksimy nim, nie?
No. Znaczy on strasznie wolno i goni, patrz, sto pięćdziesiąt, dobra, gdy nie dobijał, to może by...
Co ty robisz, gościu?
Eee, zawróciło mi, sorry.
Normalnie nie ogarniam. No ładnie, bo muszę ci powiedzieć, że, ci, że prowadzisz ten pojazd. No, ty, jaki ty jesteś kurwa słaby. Leż jesteś.
Nie mam jechać tym.
Za chwilę zwali, że nie wiem, że le lewą ręką prowadzi <laughs> albo coś takiego. Gościu, jak to przegrasz i stracimy przez ciebie jakieś dwie minuty, to cię po prostu zamorduję. Na takim wyścigu w pierwszym mieście, jak będziemy przegrywać w czwartym, no to spoko.
No.
Znaczy ja nie wiem, ile jest tych miast, znaczy miast, te, tych części, że tak powiem. Chyba tam cztery się odblokowuje.
No.
Już jedną odblokowaliśmy, chyba cztery zostały, albo trzy jakoś tak. I później jest, są, jest coraz trudniej, bo, ponieważ wozy są też po prostu uhuhu, cięższe. Le, cięższe? Co ja kurwa dupce? Lepsze. Okej, tu mamy tą Mazdę. O, ja ją też w sumie raz chyba ją wziąłem, ale tak na chwilę i nie podobała mi się za bardzo. Chociaż, no od Peugeota są lepsze z wyglądu tam chyba wszystkim się wydaje.
Co?
No, no, no widziałeś w sumie, no to co ty.
No.
Ale mi się jakoś Peugeotikiem fajnie zawsze jeździło, więc... Lub czym jeździ. Jedziemy Golfikiem. Peugeotem, goddammit. Bo nie wiem, ty nie widzisz, czy kurwa ty...
A właśnie chciałem go wyminąć.
Leszcz. No sami powiedzcie jak...
O, nie, nie. No patrz jak oni jeżdżą, no.
No.
Ups.
Przegrasz to, Bob.
No, zostało dwadzieścia procent.
To ci ostatni raz daję wyścig, jak masz przegrywać w pierwszym mieście, to ja ci kurwa dam w czwartym, no to ty tam się posrasz, stary. No tam jest meta już. Dobra, Bob się skupia. Nie, nie wygra tego.
Gdybym miał jak nitro.
O, ale ty jesteś słaby.
<laughs> Shit.
Dobra, Bob dojechał na czwarte miejsce, to więc nie wiem czy... Czekajcie, ile jest minut?
Co, cięcie?
Zrobię cięcie, ja tam dojadę i pokażę wam po prostu końcówkę, tak więc czekajcie chwilę. Okej, dobra, wit <laughs> witam was z powrotem, tym razem ja jechałem, no i od razu za pierwszym razem widzicie, jaka jest różnica.
No, nie będzie.
No. No, no co?
No dobra, no.
No różnica jest jednak, no.
Okej. Dobra, wygraliśmy czysta. Sprint za nami. Na szczęście wy dużo nie straciliście. O, e, czekajcie, tabulator jeszcze, dobra, body shop.
Heads up, scouts from Turbo Magazine are here.
E, mapka, mapka, mapka i teraz pojedźmy tu mnie ko- O nie, już są gwiazdki, czyli znaczy to, to mogę wam w sumie opowiedzieć o gwiazdkach. To gwiazdka odpowiada po prostu za to, żeby się pokazać naszym wozem i zrobić tam zdjęcia i za to dostaniemy hajs.
No.
Ale za jak woza na przykład ulepszymy, czyli pokolo- pomalujemy go jakimś właśnie zdjęciem, no, kurwa mać, ma, e, czekajcie.
No.
E, pomalujemy go jakimiś wzorkami.
Co?
O Boże, wzorki mi wyleciały z głowy, wybaczcie. Wzorkami albo jakieś, wieście, spoilery i takie różne, to właśnie za to mamy ulepszenie gwiazd, yy, powiększenie tej swojej gwiazdki. Teraz, teraz tego nie widać, to widać w sklepach. I można mieć dziesięć zero, wtedy dostaniemy naprawdę dużo hajsu. Jak nigdy nie miałem dziesięć zero i wjechałem do gwiazdki, zawsze miałem do pięciu i wtedy wjeżdżałem w gwiazdkę i wtedy zarabiałem ponad tysiąc, jakoś tak to było, więc, więc, więc to właśnie odpowiada za to gwiazdka.
Mm.
Dobra, tu jest dużo wyścigów, więc poja pojadę sobie tutaj, tylko strasznie mamy, no w sumie w ogóle nie mamy ulepszonego, ulepszonej bryki, więc nie wiem, czy sobie tu po, w ogóle poradzę nad tym.
No.
Ale zobaczymy, dobra.
A tutaj co, jest sklep? Nie wiem, czy mamy go na mapie?
Ale to jest niebieski, to mnie w sumie wyjebane mam na ten niebieski, bo to są wozy, nie?
Tak?
Ale można zrobić, no czemu nie? Chociaż nie, on jest, ja teraz dałem G P S-a, dobra, mi się...
Aha, dobra, dlatego się nie wyświetla.
Nie, dałem, nie, dałem G P S-a, no dobra, popierdzieliło mi się.
Ale by się dziwiłem, że się nie wyświetla, nie?
No. No teraz widzisz, nic nie jest wyświetlone.
No.
Dobra, teraz idziemy do draga. O, do dragach jestem tak, nie lubię dragów, to mam wam muszę powiedzieć. Znaczy, mówiłem, że w Undergroundzie mi się bardziej podobają, ale ogółem do dragów, do dragów nie jestem jakoś przywiązany za bardzo sympatią. Tak Bob jeździł ostatnio po pijanemu. Bum. O, widziałeś to? Jaki parkour? Parkourę? Dobra, dwadzieścia pięć. No ja wiedziałem, że kurde nie kliknę, no god damn it. Okej, są już tam te, te złote takie, to ono odpo-, odpowiada U R L, to są te moje najlepsze. Tylko też trzeba mieć, wiecie, pojazd jakiś dobry w miarę. Kurwa, Peugeot jest zajebisty moim zdaniem.
Dobra jest.
O kurde. Co my tutaj mamy? Aha, to jest ta Civic. Kurde, nigdy jej nie sprawdzałem.
Dobra.
O Boże, dobra, wybaczcie, to było słabe. Słaby start.
Klikajcie się.
No. Ale już Honda widziałem, że ładnie tam siupła. God damn it, słabo. Oż ty skór... Aha. <laughs> Czekajcie.
<laughs> Kot! Kot! Jest! Oh goddammit, to musiałem...
To było dobre.
Musiałem chamsko walczyć z nim. No, widzę, widzę. Oj, naprawdę słaba maszyna, ale się udało.
Tylko rola, dobra.
Aż wybuchłem śmiechem. O kurde. Ale nie no, udało się, nie jest źle, bo... Dobra, jest poziom normalny, już się tutaj normuje. Chociaż no, jak go ulepszymy, na pewno będzie. Więc na pewno jak będziemy go ulepszyć, to jedziemy tylko do... Mm, do niebieskiego, zielonego. Niebieski, mocno, no, kurwa, niebieskiego. To są błękitne, <laughs> sorry. To jest kurwa błękitna, tam to jest niebieski.
Dobra.
Dobra, do U R L-a nie jadę. Zobacz, o, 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 hajs. Ładny, ładny. No to mam jeszcze na okrążenie i mamy ten, e, jak on się nazywa? Nie wiem, jak, Street chyba, on się nazywa Street. To są dosyć też ciężkie. Nigdy ich nie lubiłem tych wyścigów, jak byłem młodszy, ale jak właśnie tak, tak jakieś dwa lata temu w to grałem, to mi się to w miarę przyjemnie te, te U R L jeździły. Streety, przepraszam, Street.
Mhm. No to żebyś ci
Dobra, Peugeoty, Peugeoty są dobre. Zawsze jak grałem z przeciwnikami, że był Peugeot, to był dobry. No wydupiaj! Nie. No to zajebiście, na starcie te...
Możesz jeszcze to nadrobić, no.
No mówiłem, Peugeoty są dobre. Nie, ja muszę mieć dobry start, żeby później jeździć. Zawsze muszę mieć dobry start. A kurwa! Pierdolenie, jebany kurwa żółty, co to ma tam? Hondę całą.
No.
Dobra, mam nadzieję, że się nie będzie pchać tępy chuj.
Jest, dobrze, odpadł.
No, no i od razu lepiej.
Ten już neony ma i wszystko, nie?
No. Tak jak mówiłem, ja muszę mieć dobry start, żeby... Znaczy na tym wyścigu. Żeby jakoś zabłysnąć później, nie?
Tak.
Bo to są takie wyścigi, wiesz, że za bardzo nie, nie ogarniasz, nie, wyp nie wyprzedzisz go.
No, bo mało miejsca, nie?
No.
I wąskie te zakręty są.
Ile tam już jest minut, Bob?
dwadzieścia.
dwadzieścia. dwadzieścia już, serio?
Znaczy nawet jest dziewiętnaście, bo jeszcze to cięcie było, nie?
O stary, to strasznie...
No.
Mało żeśmy w tym odcinku zrobili, muszę powiedzieć. Dobra, nieważne. Strasznie ten czas leciał tutaj, nie?
Ostatnie okrążenie, no to już.
Okej, dobra, jest lepiej.
trzy sekundy do drugiego.
No i w tych wyścigach też nie ma nitra.
No.
Nawet jak masz, to ci anulują to nitro. Okej, Civic dwieście sześć Civic.
Civic,
Okej, ta Honda, no też ciekawe, muszę wam powiedzieć, bo nigdy, nigdy nie ten, nie widziałem w akcji. Zawsze miałem tą wersję, że tam jest zamiast Hondy jest coś innego, tylko już zapomniałem co.
Mhm.
Dobra, U R L, no zastanawiam się, czy nie pierdyknąć U R L-a, czy sobie znowu Streeta paknąć. Dobra, niech będzie to. No, będzie U R L, pokażę wam. Ale teraz będziecie znowu musieli ten filmik zobaczyć cały, gówniany i długi. Ale tysiąc sto za niego jest, tak więc też dużo.
Tak.
Za U R L jest najdroż-, są najdroższe wyścigi.
Let's heat it up.
Z tydzień nie myte, ku- Z tydzień nie myte jak nic. Kur... Fuj. Zielony. O kurde, po lewej widzę dobra bryka. Nie wiem, zastanawiam się, dlaczego ja kurwa zawsze z ostatniej pozycji muszę startować, nigdy nie z pierwszej. Niech mi to ktoś wytłumaczy, dlaczego tak jest, bo nie ogarniam, nigdy nie ogarniałem, przez tyle lat nie ogarniałem.
No. I już pierwszy, no i
O kurde, fraps.
się ściął przez chwilę.
No, przez chwilkę.
A tu wiem, co to są za wyścigi, one są fajne.
No, ja ci mówię, one są przerąbiste, takie spokojne i takie niby wyścigowe, że czujesz jak wyścigowiec.
No. Jak masz nitro, tutaj można ładnie pocisnąć, nie?
No, ale to widzisz, masz, mam Peugeota, to nie jest źle. To jedynie na razie nie, nieulepszoną bryką, czyli tak jak jest Peugeot w tym teraz mieście, no to można zdecydowanie to poczuć na, draga, na dragu, tak, na dragu to widzieliście, że ledwo to wygrałem, ale, ale się udało i właśnie na tych streetach, jak się nie zacznie dobrze, a na przykład na takim, no to widzicie, no to nie jest źle, bo te lamusy, no to są ile?
No.
trzy sekundy, cztery prawie. No czyli parę metrów za nami są, czekajcie.
No.
Dobra, widać już ich.
Wiem, że mi się patrzy do tyłu.
Na B. Na B, no. Ile tu mam okrążeń? Cztery. Dobra.
No, długie to strasznie. A później są fajniejsze to są.
No nie, no to są okrążenia, są strasznie krótkie okrążenia. Później niestety, później się można, można znudzić tymi wyścigami, ponieważ one są później na punkty, czyli są dwa, czasami chyba nawet trzy wyścigi.
O.
Więc trochę jeżdżenia tam jest, no z dziesięć minut będziemy kurde na U R L, nie? Czyli jedna trzecia odcinka.
No. I te tory coraz dłuższe potem są, nie?
No. No jeszcze nie zawsze wygramy, nie?
Mm.
No, zależy jaką będziemy mieć brykę, ale pamiętam, że jeden U R L jest tak upierdliwy i tak trudny, z takim strasznie dziwnym skrętem, że... że...
Co, to jest tak?
Nie, no on jest już w prawie ostatnim. Zawsze jak mam trzysta pięćdziesiąt Z albo, albo Audi, albo jakąś inną brykę. No, ale no, taką już wykokszoną, nie?
No.
No, no na razie to mamy początek. No ale się zbliżają, trzy sekundy, bo oni może mają nitro. Skumajcie, dwie. Ja no mam nadzieję, że mnie tutaj nie pyknie, no i przecież trzymam cały czas strzałkę.
No. No jak widzisz na prosto, to zerknę.
Bob, no puszczaj, że to ja pierdzielę, no trzyma jak idiota, no.
Aha. Sorry.
Pierdzielę, nie umiesz tylko tak zobaczyć, nie ma, no i puszcza, a kurwa trzyma, eee, ten jest krzywy, ten ma opony zielone. Ja pierniczę, gościu. To jest wyścig, ja nie wiem, czy to jest spowalnia, ale to jest krzywo, no patrz, nie mogę skręcać nawet.
Aha!
No.
Nie, nie wiedziałem, dobra.
Okej, ale się udało. Dobra, i widzicie tysiąc sto. Okej. Ile jest minut? dwadzieścia cztery. Dobra, niestety zakończymy odcinek po tym, po tym filmiku, bo nie chcę takich właśnie długaśnych robić.
Yeah, yeah, you lit it up out there, but remember, that was just a taste. You gotta keep winning to stay. People are taking notice of you, and it ain't all good. Don't ask me how, but you landed yourself a new set of wheels. I guess the sponsors saw something they liked. Head down to the car lot and pick something out. It's highlighted on your map. Later.
Piątek dzisiaj. Łusina.
No.
Okej, tak jak mówiłem, zakończymy tutaj odcinek i właśnie tak jak już mówiłem w pierwszym odcinku za U R L M mamy, mamy nowy, nowy samochód do, do kupienia, do wzięcia, że tak powiem. Nie, to nie chcę. Czekajcie. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Taki dość krótkawy, ale no nie chcę robić takich długich, bo już mówiłem, sześćdziesiąt giga to jest za dużo, więc, więc po prostu hajs.
Można to zebrać jeszcze.
Dobra, zbiorę, zbiorę to.
Jeszcze nie? Jakieś info.
O kur... To, żem przykoksił. Okej, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli tak, to zapraszam was, zapraszamy was na, na trzeci, tak więc trzymajcie się. O, osiem tysięcy, zajebiście. Tak więc trzymajcie się, cześć.
No. Yo.